Witamy gorąco w 46. odcinku naszego vloga z podróży dookoła świata. Odkrywania Indonezji ciąg dalszy. Tym razem z fantastycznej Gili T wybierzemy się na leżącą nieopodal wyspę Gili Air, a następnie przeniesiemy się na, można by powiedzieć, matkę wszystkich Gili, czyli Lombok, nazywany też Wyspą Tysiąca Meczetów. Nie zabraknie dziś ładnych widoczków, dlatego zakładamy okulary, zapinamy pasy i startujemy z odcinkiem. Kolejny dzień wyprawy. Jest godzina 7 rano. Czemu tak wcześnie wstaliśmy, zapytacie? Dlatego, że jedziemy na inną wyspę. Gili są trzy. Gili T, Gili M, Gili A. Z tej najbardziej oddalonej od głównej wyspy, Gili T, płyniemy dzisiaj na Gili A, tą najbliżej lądu. Wstaliśmy wcześniej, bo łódka najtańsza odpływa o godzinie 9 rano, więc chcemy zjeść śniadanie, rowerkiem spokojnie tam pojechać, nie śpieszyć się. Taki jest plan. Dzisiaj na śniadanko nasi goreng. To jest takie tradycyjne indonezyjskie danie. Makaron to taki po prostu typ, jak znajdziecie w zupce chińskiej. Do tego dwa jajka, troszeczkę kurczaka tutaj się szlaja, ale te kawałki no nie są zbyt szlachetne, mówiąc delikatnie. Jakieś chrząstki, kostki. No ogólnie jako danie narodowe no to nie robi zbyt dużego wrażenia. A Olga ma tutaj po angielsku niby śniadanie.
Spotkanie kotków pod naszym stołem.
Maksymalnie załadowani. Pędzimy na prom. Mamy jakieś 20 minut, a jeszcze musimy wypłacić pieniądze. Stąd jest 10 minut na miejsce. Jak zwykle. W pośpiechu. No, już po przejażdżce 20-minutowej
20-minutowej przejażdżce, kilkuminutowym spacerze.
okazuje się, że prom, na który tak się śpieszymy, jest o 9:30, a nie o 9:00, więc mogliśmy pomalutku spacerkiem sobie tutaj przyjść, przyjechać. No ale cóż, mamy przynajmniej poranny trening na odmułkę. Dzisiaj tak zwany boarding morski. Czyli po prostu trzeba się będzie trochę zmoczyć, żeby wejść na łódkę. Spoko.
Nie jest to najłatwiejsze, jak mam wszystkie torby.
No dawaj, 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 no popchnę cię, dawaj, idź. No, do góry. No jesteśmy, tak wygląda nasza barka, którą powolutku będziemy sobie płynąć. Dosłownie tam, no, na wyspę obok, widać ją w tle. Co prawda to nie jest ta, którą płyniemy dzisiaj, ale w takiej samej odległości od tej przed nami jest kolejna. I tam właśnie dzisiaj się udajemy.
Ze smutkiem opuszczamy piękne Gili T.
Mega. Poczuliśmy się już trochę jak w domu.
To było to miejsce, którego nie wiedzieliśmy, że szukamy, a szukaliśmy. I w jakieś 20-25 minut z jednego Gili jesteśmy już na drugim Gili.
33.
Zobacz, ile rybek. I tutaj też całkiem przyjemnie, no nie da się ukryć, fajnie, miło. Kolorek wody taki jak trzeba. No dziwne, gdyby się jakoś mocno zmienił. Jeśli odpłynęliśmy z 5 kilometrów może. Tak, wszędzie ryby.
Ale nie chciałabym pływać obok nich. Powiem ci, podobnie wygląda, nie?
<laughs> Tak.
<laughs> Jakbym to już gdzieś kiedyś widziała.
Piękny dzisiaj dzień. Ale już na pierwszy rzut oka widać, że ta wyspa Gili Air, Air tak jak powietrze, jest, hello, o wiele bardziej spokojna. Nie atakuje nas tutaj muzyka, napisy, happy hour, piwo.
To podobno wyspa idealna na miesiąc miodowy.
Nie, to Meno miało być namiotowy.
Nie, to R.
R jest połączeniem impreza i relaks. Meno tylko relaks, a Trawangan tylko impreza. Taką ścieżkę trzeba pokonać, żeby dostać się do naszego domku. No mocno lokalnie jest tutaj, mocno lokalnie.
Cichutko, jak u mamy trochę.
Jak na działeczce.
W sensie u mamy na Gili T.
Bardziej tak kameralnie, bym powiedział. Troszeczkę bardziej na uboczu w stosunku do Gili T, tak bardziej po cichu. No, jedynie uroku odbiera mój rower, który wydaje te dźwięki cały czas, ale zaraz to naprawimy. Też o wiele mniej turystów mijamy, ogólnie ludzi. Jak widzicie, nie ma tutaj chodnika, więc rowerki sprawdzają się do czasu. No ale racja, w raju nie narzekamy. <laughs> No nie, nie na rowerki tutaj trasa. Ptaszek przyleciał i się śmieje z nas. Ach.
No nie, chyba musimy zawrócić.
O wiele bardziej klimat taki bezludnej wyspy tutaj.
Jak pierwsze wrażenia z Gili Air?
Cieszę się, że tak długo zostaliśmy na Gili T, bo tutaj mi się jak na razie mniej podoba. Widać, że jest chyba dużo mniej do roboty. Zostajemy też tylko na 2 noce. A jest tak bardziej dziko, dróg praktycznie nie ma, co nie? Tylko jakieś tam w miasteczku. No i jest tak spokojnie. Myślę, że jak ktoś chce tak po prostu wypocząć i ma jakiś fajny hotel z basenem czy coś, no to fajnie. Tutaj przed chwilą gość się spytał, czy chcemy usiąść na plaży, a zobaczcie, <laughs> jaka to jest plaża.
No ale właśnie a propos plaży, to wydaje mi się, że to może być tutaj trochę lepsze, że jest taki piaseczek miękki i też widzieliśmy w porcie, że fajnie to wyglądało.
Że nie ma kamieni.
Na Gili T jednak dużo jest takich po prostu odłamków rafy. Chodzenie po tej plaży nie jest takie do końca wygodne. Troszeczkę bolą stopy. Tutaj sobie zamówimy chyba jakieś piwko i wskoczymy do wody. Trochę się schłodzić, bo jest ciepło, jest ciepło.
No, jestem czerwona?
Nie, nie.
Jak pomidor? Tak aż mi twarz szczypie.
No trochę jesteś. To, co lubię w tym wyspiarskim życiu, to to, że po prostu można sobie siedzieć, powiedzmy, w restauracji, zamówić piwko, w pewnym momencie po prostu zdjąć koszulkę. Thank you very much.
Teraz
Piwko. <laughs> No, ale tak.
Po 11.
Zamawiasz, bierzesz łyka i idziesz pływać. Okej, jesteśmy już w naszym noclegu. Zostajemy tutaj na 2 noce. Tak to się prezentuje. Fajna moskitiera, wysokie sufity. Tutaj, no tak minimalistycznie, ale powiedzmy przyjemnie. A i nawet, kurde, kibel jaki wielki. Toaleta z prawdziwego zdarzenia. W 10 osób by się można tutaj myć.
Nie mówiłam, że fajnie, bo jest prysznic dalej od kibla, więc nie zalewa się całej łazienki.
Fajny nocleg, wliczone jest też śniadanie. Jest bardzo spokojnie, aż do tego stopnia, że tam recepcjonista śpi w ogóle na ziemi. Zresztą zobaczcie sami, no co tu dużo gadać. Tak by the way, na tych mniejszych wysepkach właśnie jak te Gili albo gdzieś tam w Tajlandii, często woda w kranie to jest po prostu woda morska potraktowana jakimś tam zapewne filtrem, ale czuć, myjąc zęby albo nawet biorąc prysznic, no czuć, że to jest taka słona woda, dziwne to jest trochę. Jak to jest w ogóle zrobione?
Co nie? Widzieliście kiedyś coś takiego?
Jesteśmy w restauracji na obiadku i Olga zamówiła sobie sok z dragon fruita. No a u mnie widzicie sami, co jest grane.
Kokos. Jedyny minus to metalowe słomki. Nie jesteśmy zwolennikami metalu, jeśli chodzi o słomki. No bo jak oni to niby czyszczą? Trzeba ufać, że tym czyścikiem tam to czyszczą, no ale... No właśnie.
Dzisiaj jak byliśmy na plaży, no to właśnie zajrzałam do słomki i nie była taka do końca czysta, więc dlatego im nie ufamy.
Papier może lepszy by był. O, a to jest serduszko.
No.
Porcja niewielka, ale też bardzo tanie tutaj jest. Za takie danie jedno płacimy 50 tysięcy, czyli jakieś tam 12 zł.
Oj, idzie twoja.
<laughs> Wow.
Thank you.
So pretty, thank you. A tutaj mamy kurczaka teriyaki.
Nie, jak ładnie zapachniał.
I na deserek mamy tutaj jakąś taką potrawę ciekawą. W środku mamy banana, a tutaj z kolei mamy brązowy cukier, jakby taki płynny. Ciekawy, ciekawy, ale ponoć jest to deser charakterystyczny, a właściwie pochodzący z Gili Air, czyli właśnie z tej wysepki.
Powiedział, żeby polać to cukrem, nie? Ciepłe. W środku jest banan, ale dookoła tego banana jest taki krążek. Nie wiem, co to jest.
No ja też nie. Czuję
A to chyba wiórki kokosowe.
głównie czuję smak cukru tutaj w tym. Bez szału niestety ten deserek gilijski.
Ale reszta była przepyszna. Tak, lubię głaskanie, ale nie po brzuchu, tak? <laughs>
Spójrzcie, już pomijając tęczę, która wygląda super i widać oba końce. Plaża urosła o jakieś, no 10 powiedzmy metrów. To jest to samo miejsce, w którym się kąpaliśmy dzisiaj. Więc do wody się wchodziło dosłownie ode mnie może ze 3 metry dalej. I jak dzisiaj snorklowałem, to nad tą trawką normalnie pływałem.
Ale spokojna woda, co?
Mhm. Działkowo tutaj jest, słuchajcie, działkowo, jak na działeczce. Cała ta wyspa. Taki luzik po prostu, no. I tak właśnie spędza czas na Gili Air, słuchajcie. Na takiej pówce, na plaży, podziwiając zachodzące słońce. Co prawda, morze nie jest akurat <laughs> najśliczniejsze w tym momencie. Zobaczcie, jak daleko w ogóle, jak daleko teraz jest woda. W tym akurat miejscu mamy dwa koktajle za 80 tysięcy, 20 zł, czyli wychodzi dyszkę za koktajl.
Jest dużo na plaży takich sprzedawców różnych, a oni chodzą i sprzedają biżuterię. Tu akurat pani własnoręczne ma wyroby. A, nie masz tej bransoletki.
Nie, oddałam pani do zmniejszenia.
Okej, to zaraz zobaczycie.
How do you say hi?
Hi, Indonesia.
In Indonesia, yeah.
Hi.
Just hi.
Ah, just hi.
Yeah.
Prawdziwe perełki tutaj.
If you say apakah, if you say how are you, apa kabar?
Apa kabar?
Yeah, that is how are you, apa kabar?
<laughs> Apa kabar?
So now we know three words.
Yeah.
Terima kasih, sama-sama, and apa kabar.
Jak się masz?
Yeah.
<laughs>
If you wanna in you just say if good night, selamat malam.
Selamat malam.
Yeah, that is good night.
Selamat malam.
Salamat malam.
Yeah.
Pani mówi, że można w tym pływać, nawet podpaliła te perełki przy nas, żeby pokazać, że to nie plastik, że prawdziwe perły. No i też własnoręcznie robione, także fajnie.
Tak, teraz nawet jak to zmniejszyła, no to usiadła po prostu tutaj, wyjęła cały swój sprzęt, narzędzia, ucięła, zakręciła na nowo.
220 tysięcy taka przyjemność, czyli jakieś 50 parę złotych. Kolejny dzień na Gili. Wpadliśmy na kawkę. Za dwie kawy z mlekiem owsianym należy zapłacić tutaj 100 tysięcy, czyli 23 zł mniej więcej.
Całkiem nieźle chyba. Chociaż to nie Wietnam.
No nie, ale kawa jest bardzo dobra.
Dobra, próbujemy włoskiej kawki w Indonezji. Pierwszy raz w naszym życiu będziemy pili affogato. Już z grubej rury wylałeś całe.
Okej. Tak, to nie ma co. Pani mówi, że tą ilością kawy można kontrolować, czy nie będzie za mocne, ale myślę, że będzie ok. No taki deserek fajny. Tiramisu. Tiramisu, smakuje jak tiramisu, no. Prosto z kawki jesteśmy na takim, powiedzmy, nie obiedzie, ale takim drugim śniadaniu, nazwijmy to. Olga tutaj po indonezyjsku bardziej dzisiaj, czyli co tam masz? Nudle, jajo. No a tutaj taki bowl, no wiecie jak jest. Owocki, jogurt, wcinamy. Jesteśmy teraz w porcie, ale akurat zaczyna się złota godzina, czyli ten moment w ciągu dnia, kiedy niebo jest najpiękniejsze. W ogóle bardzo dużo nietoperzy tutaj lata, ale to dobrze, bo zjadają te wszystkie komary, tylko jak one, będąc ślepe, nie dość, że latają, no bo to jeszcze spoko, wiadomo, mają ten, puszczają jakiś sygnał i tam słuchają, gdzie są przeszkody, ale jak trafiają na przykład w komary albo muchy, które jedzą. Niesamowity stwór. Nietoperz. Siemanko kochani, 30 dzień maja. Ciciuś. Fajny, kudłaty taki. Opuszczamy wyspę Gili. Stało się. Spędziliśmy tu na oko jakieś 10 dni. Świetne miejsce. Bardzo miło upłynął nam tutaj czas. Ale wszystko co dobre kiedyś się kończy. Śmigamy na być może wcale nie gorszy Lombok, czyli wielką wyspę, do której te małe Gili należą tak naprawdę. To też jest Lombok. Jest godzina 7:55 i spróbujemy złapać publiczny prom, który jest bardzo tani, ale nikt nie wie, o której odpływa. Mówią, że O 7 rano, 7:30, 8, 8:30, a podobno prawda jest taka, że czekają, aż uzbiera się wystarczająco dużo chętnych, żeby popłynąć na Lombok i dopiero wtedy ruszają, więc my trzymamy kciuki za to, żebyśmy to my byli tymi ostatnimi chętnymi, na których wszyscy czekają. Właśnie na tą górę, którą widzicie teraz w tle, chcemy się dostać.
Będziemy tam wspinać dzisiaj. Miał jeszcze tego nie wie.
Ja popilnuję bagaży, a ty się wespniesz. Widzę, że z samego rana też dużo świeżych warzyw i owoców przyjeżdża z głównej wyspy, więc taki targ, powiedzmy, lokalny się tutaj odgrywa. No i jesteśmy w porcie. Faktycznie jeszcze wszyscy czekają na łódkę. Sytuacja wygląda tak, że pasażerów musi być 38, żeby ten jakby rejs się odbył. My jesteśmy 18 oraz 19 pasażerem, więc jeszcze chwilę sobie poczekamy. Tak naprawdę tylko tym różnią się te promy publiczne, <laughs> że nie w porcie się wsiada jak pasażer VIP, tylko po prostu z plaży prosto przez wodę. Woda tutaj na miejscu trochę jakby bardziej bagnista, ale to dlatego, że Lombok też ma swój wulkan, więc i plaża jest taka, widzicie, ciemna, wulkaniczna właśnie. Wynajmujemy samochód na kilka dni, pierwszy raz w Indonezji. Pierwszy raz podczas tego tripa, właśnie.
Pierwszy raz w tej podróży.
Zobaczymy, co to będzie za auto, bo od osoby prywatnej je wynajmujemy, prawda? To jest jakiś gość, który ma po prostu firmę, wypożycza może swój samochód, albo jeden ze swoich, <laughs> albo żony.
Albo żony.
Będzie za pół godzinki, tutaj ma nam go podrzucić do portu, więc cierpliwie czekamy, wejdziemy do sklepu, coś sobie może kupimy.
Jeszcze wam powiem, ile za niego płacimy za dzień. 69 zł. Chyba tanio jak na wynajęcie samochodu. I nie wspomniał nic o żadnej kaucji, ani w ogóle o ubezpieczenie to już w ogóle się nie pytał. O nic się nie pytał. Właściwie nawet nie pytał o żadne prawo jazdy, ani nic, tylko na WhatsAppie się dogadaliśmy.
I bardzo dobrze. Okej, pierwszy raz od pół roku za kółkiem. Fajnie, trafił nam się niezły sprzęt, Toyota, taka powiedzmy Aygo malutka, ale GR, sportowa wersja, także no będą szaleństwa. Żartuję, będzie bezpiecznie, powolutku. Trochę brudne auto, w bagażniku też mamy pustą plastikową butelkę.
I takie te do czyszczenia zębów.
<laughs> To sobie wyczyścimy. No ale co, jest okej. Słuchajcie, mimo że ruch jest lewostronny, jedzie się całkiem spoko, mieliśmy już z tym doświadczenie wcześniej, więc nie ma problemu. Jest jednak mały haczyk. Mimo że w Anglii, gdzie mieszkaliśmy, też jeździ się po lewej stronie, tam kierunkowskazy wrzuca się lewą ręką, a tutaj się wrzuca prawą. Więc trochę pewnie mi to zajmie, żeby się do tego przyzwyczaić. I nawet, kurde, nie wiem, czy do góry mam podnieść prawą rękę, czy do dołu, jak chcę w lewo jechać.
Także, no, cyrk jest, cyrk. Powiem wam, grubo jest z tymi kierunkowskazami. Taka mała rzecz, a serio ciężko się przyzwyczaić do wrzucania kierunku prawą ręką. Mózg jakoś tego nie chce przetworzyć za bardzo. No ale dziwne, że samochody robią na lewostronny ruch inaczej gdzieś tam na świecie. Tutaj lewą to wrzucam wycieraczki, no <laughs> non stop latają. Za mniej więcej 30 zł mamy tutaj takie typowe indonezyjskie szaszłyki w sosie orzeszkowym. To już jedliśmy w Malezji. Tutaj mamy sałatkę, herbatkę, Sprite'a, burgera. Całość w takim akompaniamencie. Przyjechaliśmy do tej restauracji tutaj zjeść już ze 2 godziny temu. <laughs> Chcieliśmy iść na wodospad, który z niej widać, ale rozpadał się deszcz. Stwierdziliśmy, że przeczekamy chwilę w samochodzie. No i od 2 godzin siedzimy i <laughs> deszcz jak padał, tak pada, nie przestaje, nie zwalnia.
Dobrze, że to nasz jedyny plan na dziś.
Oj, jaka strata czasu, ale z drugiej strony spoko jest. Fajne mamy furę, cieszymy się. <laughs>
Zobaczcie w ogóle, jak to się można rozłożyć, kurna.
Bajka jest.
Na płasko. <laughs>
Niczym para arcydoświadczonych górołazów idziemy w klapeczkach na wodospad. W klapeczkach dlatego, że przez dużą część trasy idzie się po prostu w wodzie, więc jesteśmy przygotowani. Póki co jest fajnie. Bardzo zielono, bardzo duszno też. Mimo tego, że pada od 2 godzin, właściwie już teraz przestało, ale pogoda dalej jest taka... Powietrze się lepi. Patrzcie, jakie tutaj liście znaleźliśmy. Odkrojone z taką folijką. Lokalsi używają ich jako parasolek. Pokaż, jak parasolka działa. No, pięknie, jak mrówka.
Bez kitu.
Olbrzymi liść. Zeszliśmy już kawałek, a tu chłopaki na skuterach. Zastanawiam się, jak oni tu przyjechali. A tak poza tym, to widoczki niczego sobie. Można poczuć się jak w bajce pod tytułem Tarzan. Ła. Ale kozak. Jeśli o którymś miejscu w ogóle można powiedzieć, że jest rajskie, no to chyba właśnie o tym. Ta cała roślinność tutaj, atmosfera tego miejsca, klimat taki naprawdę, no, serce dżungli. Wow. Po prostu piękna sprawa. Ale to generuje wiatr. Wichura tutaj hula.
Jak już się tu pofatygowaliśmy, to podejdę bliżej i zobaczę, ile ma mocy. Może ręki nie urwie. Ale wieje. <laughs> Masakra. No daje dobrze, daje dobrze. Niestety mam w kieszeni telefon, a jestem już cały mokry. No i przez okulary też nic nie widzę. No łapę urywa. <laughs> Dobra, nie no, straszne to jest. Jakby to była gra komputerowa, to podejście tam odbierałoby trochę HP. Ale to taka dygresja dla graczy. No jak wsadziłem tam rękę i ona tak, wiecie, leci w dół, jak wystawiona przez okno w samochodzie przy 100 na godzinę. Takiego respektu się nabiera momentalnie. Ekstra. Tylko tego brakowało w tej puszczy. Małpek. Ale fajne to jest uczucie spotkać taką małpkę w lesie. Te chyba nie są takie wredne jak te, które żyją wśród ludzi. Hati, hati. Uwaga. Olga nas ciągnie na kolejny wodospad, pół godziny stąd. Więc idziemy. Niezłe miejsce.
Ja już mówiłam nieraz, że lubię tak sobie zobaczyć wszystko, do czego mamy blisko. No więc teraz, jak można byłoby nie przyjść z jednego wodospadu na drugi, skoro droga jest taka prosta. Cały czas idzie się niemalże po płaskim, nawet w klapkach Michała daje radę, bo on sobie zażyczył moje japonki na ten fragment trasy.
Bo mnie obcierają stopy.
Boże, Michał to taka księżniczka na ziarnku grochu. <laughs>
Chciałabyś. I jesteśmy, proszę państwa. O. Piękne boczniaki. Tutaj tylko trzeba wejść jeszcze na takiego pieńka. O. I stąd można już podziwiać drugi wodospad. Może i dobrze, że ten deszcz popadał. Wody nie brakuje.
Chciałam powiedzieć, że mówiłam, że się łatwo idzie, ale później był taki moment, że musieliśmy iść przez rzekę, ale chyba było warto dla takiego widoku. Co, Michałek?
Widok super! Ale czy wart tego poświęcenia? Nie no, fajnie, wiadomo. No jak już się jest, no to jest fajnie, prawda? Jak zawsze. Bardzo mokro tu jest. Aż mi przykro, że dronem tutaj latałem blisko tego. Bardzo fajny ten wodospad. Fajnie, że tu przyszliśmy. Ale nie mówcie nic Oldze. I powrót do bazy.
Z powrotem z wizytą u małp. Cała rodzina małpek tutaj jest. Tata, mama i małe małpiątka.
Mhm. Ojej, to jaka małpeczka mała.
Uj! Ojej! Ojej.
Co się stało?
Boże, weź! Aż mam siarki! Kurde!
Małpka cię wystraszyła?
Ale dźwięk wydałam z siebie taki trochę krzyka, trochę taki obronny. No nie, bo chciałam nagrać małpki, bo tak sobie słodko siedziały. I tak nagle patrzę, ona taki ruch zrobiła w moją stronę. I kurna, zeskoczyła z tego drzewa. I potem jeszcze druga biegła na mnie, tutaj z góry. Boże, już myślałam, że będzie, że dopadnie mnie zamałpienie.
To był zamach.
Totalne.
Zamachnęły się na ciebie. Okej, na odchodne. Wziąłem sobie jeszcze kokosa. Taka przyjemność tutaj to około 5 zł. Kokosem naprawdę można się najeść.
It's a video.
Kolega tego, co kroił kokosa, zainteresował się kamerką, przejął ją od nas, nagrał nas. Ludzie tutaj są naprawdę kochani, otwarci, pozytywni. Mój ulubiony naród w Azji, Indonezyjczycy.
No ja też ich lubię. Są tacy po prostu uprzejmi i słodcy.
Do rany przyłóż są.
<laughs> No mega.
I mega się cieszą, że tu jesteśmy, w odróżnieniu od niektórych.
Tak, tak. No najbardziej chyba Filipińczycy i Wietnamczycy tak tacy się wydawali gborowaci w stosunku do turystów.
Ale Japończycy też tacy trochę, Japończycy tacy...
No ale Japończycy myślę, że kulturowo tak inaczej, bo po prostu oni nie lubią interakcji nawet ze sobą chyba.
Chyba tak, może masz rację. Z tego portu, w którym wylądowaliśmy, żeby dostać się stamtąd tutaj na te wodospady, to mniej więcej godzinka autem. I teraz jedziemy na wschód jeszcze godzinę, gdzie już zostajemy na noc w naszym Airbnb. Jesteśmy na miejscu. Posłuchajcie, jak wyją tam te meczety w tle.
Nasza dzisiejsza norka. Norka dlatego, że no takie trupie światełko tu jest, z kibla trochę śmierdzi. Jest tam też wybita szyba <laughs> na górze. I tutaj chyba sporo robaczków wisi. Te czarne kropki. No ale kosztowało to 50 zł, słuchajcie, także no nie jest najgorzej. Okej, z naszej parszywej chatki na końcu świata przyjechaliśmy tutaj do miasteczka zjeść coś dobrego. Mamy taki lokal dobrze oceniany i też nawet wygląda spoko. Co sądzisz o naszym noclegu dzisiejszym?
Okropne jest.
Czemu?
Są takie dziury w ścianach, przez które wlatują komary. I jest tak dużo komarów, że je słychać, a już całą mam pogryzioną lewą nogę. Nie ma wody? <laughs> Światło w domu zapala się na zewnątrz.
<laughs>
<laughs> Trzeba wyjść, żeby zgasić światło.
No dobrze, nie jest doskonały.
No i do tego gościu, który tam zarządza tym, jest taki trochę dziwny. Gadałam z nim chwilę i sprawiał wrażenie takiego dziwnego i tak sobie pomyślałam, że może te dobre opinie, które czytaliśmy w internecie, to napisał on na telefonach ludzi, których po prostu tam zamordował.
Okej, dzisiaj próbujemy tak na poważnie kuchni indonezyjskiej. Tutaj mamy, jak to się nazywa? Nasi goreng?
Nasi goreng.
Coś podobnego co w Malezji jedliśmy. Wydaje mi się, że to jest podobny klimat ogólnie. Dużo jest podobieństw między Malezją a Indonezją. Tutaj mamy śmieszne takie danie, nazywa się gado gado, czyli powiedzmy taka indonezyjska sałatka, to na górze to tofu. No a tutaj mamy to samo co tam, tylko że to jest nasi goreng ayam, czyli tak samo jak po malezyjsku, ayam to kurczak. No tylko myślałem, że będzie to takie kawałki kurczaka, a nie <laughs> po prostu część kury usmażona, no ale jest ok. Próbujemy.
Strasznie to jest tanie.
To prawda, no za te trzy dania zapłaciliśmy może jakieś, nie wiem, 16 zł.